Wczoraj wieczorem odbyła się rozmowa między kamerzystą a Kruszwilem w programie Prime Zadyma od Prime Show M M A. Było to coś w rodzaju rundek od High League'u bądź face to face od Fame M M A, czyli że chłopaki między sobą rozmawiali, odpowiadali na pytania, również były telefony od widzów. Także dzisiaj, moi drodzy, wam streszczę kilka najciekawszych informacji, które przekazał kamerzysta. Pozwoliłem sobie pominąć takie akcje, w których była szerzona patologia, ponieważ tak, były takie rzeczy, ale jeśli oczekujecie ciekawych odpowiedzi na ciekawe pytania, to zapraszam. Tutaj macie ostatnich pięćdziesiąt subskrypcji tego kanału, bardzo wam dziękuję. Jeśli chcesz się również tutaj pojawić, to zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, a w kolejnym odcinku się tutaj pojawisz. A teraz zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od dość ciekawej sprawy, czyli telefonu od osoby, która kiedyś pracowała z kamerzystą, czyli od Adixa. Zapytał on kamerzysty, czy zdradził on kiedykolwiek swoją aktualną dziewczynę, Kasię. Kamerzysta raczej z tego pytania nie mógł się wymigać, ponieważ prawdopodobnie Adix znał całą prawdę, więc kamerzysta się przyznał. Więc zobaczcie sobie owego shota.
No, witam wszystkich.
Siemano.
Witam, witam, Adix z tej strony. E, Ja mam pierwsze pytanko tutaj do Łukasza.
No, słucham.
Łukasz, czy zdradziłeś kiedykolwiek Kasię? No bo tak wiesz, tak pokazujesz tą miłość i w ogóle, że wszystko ładnie, pięknie teraz, ale czy ta miłość jest szczera do niej, powiedz mi?
Jest szczera.
Je- jest szczera.
Tak, no.
Ale czy jak kogoś kochamy, to czy tą osobę, wiesz, byśmy zdradzili?
Jak mam ci odpowiedzieć na to pytanie?
No sugeruję, że ją zdradziłeś.
No,
No, ale y, ja nie zaprzeczam.
Aha.
okej.
Że była taka sytuacja w pewnym okresie czasu, no.
Okej, okej.
Drugie pytanie, również bardzo ciekawe, czyli czy Boxdel kiedyś pytał kamerzystę o walkę dla Fame M M A. Kamerzysta odpowiedział na to w taki sposób, że wcześniej Boxdel mu nic nie proponował, a dopiero teraz, jak dowiedział się, że kamerzysta prawdopodobnie zawalczy w Prime M M A. Więc przed obawą nowej konferencji dla Fame'u, Boxdel chciał zaproponować kamerzyście walkę, aczkolwiek ten się nie zgodził, ponieważ Prime było pierwsze. Więc czy to była prawda? Boxdel na to odpowiedział w taki sposób. Wawrzyniak, ty tłuczku. Godzinę temu na Twitterze. A teraz zobaczcie sobie owego shota.
A wcześniej cię Boxdel pytał o jakąś walkę dla Fejmu?
Yy, oni, on się dopiero oni się dopiero zaczęli pytać, jak wy się zainteresowaliście. Nagle k***a, są obsrani, oni obsrali zbroję, oni tam nie mają w ogóle ciekawych zestawień. To oni k***a, promują martwych youtuberów. No taka jest prawda.
A czyli...
Czyli co?
Ale czyli Boxdel ci proponował walkę w Fejmie?
Nie bezpośrednio, ale próbowali.
A i to był teraz, po tym jak wyszedłeś, tak?
Teraz, teraz. Wcześniej mi nie proponował. No co ty, wcześniej mi nie proponował, no ale y, jak y, się wy zainteresowaliście i zobaczyli konkurencję, no to zaczął proponować.
A fe, Fejmu, z Fejmy byś przyjął, jeśli by nie było oferty z Prime'u?
Yy, No pewnie bym przyjął, jeżeli by zaproponowali dobre pieniądze, pomimo wszystko.
To powiedz mi tak, bo kiedyś nie pamiętam już z kim rozmawiałem, ale mówi, że Że ta walka, która jest tutaj robiona, to nigdy by nie miała miejsca w fejmie, a ty teraz twierdzisz, że były jakieś próby, więc coś tu się nie zgadza, ktoś kłamie.
No, oczy, oczywiście, że były próby, no. No jak mogło nie być prób, jeżeli e, wchodzi konkurencja dla Fejmu, a no nie oszukujmy się, Fame zaczyna się robić stypiarski, a ten, e, ta gala Prime przypomina e, te pierwsze gale Fejmu, tak? Czyli jest zadyma.
No ale największą stypę wy zrobiliście na pierwszej konferencji.
No zrobiliśmy, bo zrobiliśmy, no a, a, a co mieliśmy tak naprawdę robić? No y, inaczej, no tutaj...
Wiesz, potrzebujemy jakichś emocji, bo Marek tu siedzi obrażony.
No wiadomo, no ale te emocje wygasły już dawno temu, no. Marek, Marek coś tam próbuje, ja też coś tam próbuję, ale no z niego też się nie da wykrzesać dużo.
Kamerzysta również bardzo ostro wypowiedział się na temat Nitra. Oznajmił, że Nitro nie jest dla niego żadnym mocnym przeciwnikiem i że Marka, Nitro oraz jakiegoś tam dziennikarza mógłby poskładać. Co mam powiedzieć? Ego wyjebane, a jak patrzy się na czat, to jeszcze dzieci mu poklaskują.
A skąd w ogóle jest taka duża pewność siebie, że wszystkich rozwalisz? Ziemowit, Nitro,
Jak dajecie takich zawodników, jakbyście da, dali konkretnego zawodnika, to by tą pewność siebie byście mi odebrali, no ale jak dajecie Kruszwila, Kosako, jak on tam ma? Ko, ko, Kosako, Kosakowski, e, Nitro, no to co to k***a jest?
Kosakowski.
Co to k***a za przeciwnik jest? No bez przesady.
To kogo byśmy musieli ci dać, żebyś uznał, że to jest godny rywal?
Może na razie dawajcie mi takich właśnie do oklepu, no. <laughs> I może się przekonacie jeszcze, że mówię prawdę, no.
A teraz poznajcie odpowiedź Nitra.
Wujku wujku zasraniec kamerzysta p***doli na pato face dwa face ze on by z wujkiem walkę chciał.
A ja bym chciał mieć dłuższego ku...
Sporo osób też się pytało, czy w końcu kamerzysta dostał zakaz sądowy prowadzenia pojazdów mechanicznych. Odpowiedział na to, także zobaczcie.
Jednym z pytań, które dostałem od naszych widzów, było to, że prowadzisz samochód, a podobno masz jakiś zakaz prowadzenia samochodów na trzy lata. Jak to wygląda?
E, ale kiedy prowadziłem?
Dostałeś taki zakaz? Że prowadziłeś samochód na jakimś story na Instagramie.
E, dobrze, dobrze, ale od momentu, od kiedy mam zakaz, nie prowadzę.
To na, na lawecie było.
A, rozumiem. Czyli w ostatnim czasie nie prowadziłeś samochodu.
Tak, nie, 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 nie. W ostatnim czasie nie prowadziłem.
Kamerzysta również opowiedział, jak wyglądała ta sytuacja ze starszym panem w sklepie, którego uderzył, po czym pół roku później owy mężczyzna zmarł. Także posłuchajcie.
Podobno pobiłeś jakiegoś starszego mężczyznę pod sklepem.
E, dobra, no to cała sytuacja wyglądała w ten sposób, że weszliśmy do sklepu, e, bo chcieliśmy nagrać film, że cały dzień oglądam Netflixa. E, przez dwadzieścia cztery godziny oglądam Netflixa. E, wszedłem do sklepu z moją byłą dziewczyną, no i podeszliśmy do kasy e, i poprosiłem wtedy rogalika i paczki papierosów. E, no i pani powiedziała, że mnie nie obsłuży, bo ją nagrywam. No ja powiedziałem, no proszę pani, no y, ja wiem, jakie jest prawo, jeżeli panią zacenzuruję i jeżeli pani zdeformuje głos, nie naruszę ustawy RODO, czyli mam panią prawo nagrywać i po prostu nie będzie pani nigdzie w internecie. To akurat nie jest żaden problem, bo nie będzie pani nigdzie w internecie. E, I proszę mnie obsłużyć, bo jeżeli pani mnie nie obsłuży, jeżeli mnie pani nie obsłuży jako klienta, popełnia pani wykroczenie. Ona powiedziała, że nie ma takiej opcji, proszę wy, wy, wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę, dopóki pani mnie nie obsłuży. No i nagle poczuję e, szarpnięcie e, faceta z tyłu. Raz, dwa, do przodu. Obracam się i mówię, dlaczego, chłopie, mnie szarpiesz? Jakim prawem w ogóle mnie szarpiesz? No bo no, nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że, że ktoś w ogóle przekracza sferę no, no, prywatną tak naprawdę moją. On powiedział, że masz wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę i dalej kontynuowałem wywód do tej pani, że mam jej obsłużyć, bo popełnia wykroczenie. No to nagle poczułem uderzenie w laptopa, ten facet uderzył mnie w laptopa, obróciłem się znowu do niego i powiedziałem, żeby nie dotykał sprzętu, bo to naprawdę jest drogi sprzęt. Po czym facet złapał mnie bezpośrednio za fraki i zaczął pchać do przodu, wrzucił mnie na stertę energetyków, po czym uderzyłem głową o, o listwę, która, która dzieliła półki. Wstałem do tego chłopa, odłożyłem laptopa, bo wtedy nagrywałem film i powiedziałem, że jeżeli jeszcze raz mnie dotknie, skończy z głową, z głową w półkach. No i uspokoiłem atmosferę, wyszedłem ze sklepu i stwierdziłem, że odjadę spod tego sklepu, no bo, no bo po prostu no już, już nie miałem czego tam szukać, nie chciałem dalej rozgrzewać całej atmosfery. Chłop mnie naprawdę zdenerwował, ale nie zdenerwował mnie na tyle, żeby wszczynać jakieś burdy, tak? No i po tej sytuacji wszedłem do Jaguara, wrzuciłem wsteczny bieg, już miałem odjeżdżać i facet nagle wychodzi ze sklepu. No to żeby go delikatnie do, dokonać pikanterii, żeby chociaż troszeczkę się odbić za to, co on zrobił, pokazałem mu środkowy palec temu facetowi. No i on wyszedł za mną, podszedł do szyby, zaczął pukać w szybę, gdzie ja miałem wrzucony wsteczny bieg. E, W, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja pokazywałem mu środkowy palec i oglądałem cały czas Netflixa. No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę i uderzył mnie dwukrotnie w twarz. Z całej siły uderzył mnie dwukrotnie w twarz, wtedy poczułem takie lekkie zamroczenie, e, cofnąłem nogę, e, auto zaczęło się toczyć, e, bo było na wstecznym biegu, zaczęło się toczyć e, w, w kierunku e, przystanku, prawie stratowałem ludzi. E, no i po tym delikatnym zamroczeniu, no zdenerwowałem się, wrzuciłem parking, wyszedłem z auta, no idę na tego faceta. E, no i powiedziałem, no i co teraz, kurwa debilu jebany. Podszedłem do niego, e, on upuścił reklamówkę z, z tymi zakupami, które trzymał w ręce i próbował mnie uderzyć. Ja zszedłem pod jego ciosem, uderzyłem go raz, facet upadł. E, podniosłem tego faceta, e, powiedziałem, czy nic się nie stało, e, że nie chciałem go uderzyć, że no, ta sytuacja nie powinna się wydarzyć, ale pierwszy mnie zaatakował. E, no i w tym momencie się broniłem. E, I czy chcę wzywać policję, bo jeżeli chcę, no to możemy wezwać policję, ja nie widzę żadnego problemu, żeby tą policję wezwać. E, Facet powiedział, że nie, że nie ma żadnego problemu, że nie chce e, policji w, w tej sytuacji. No i postanowiłem wrócić Do Jaguara wtedy. No i panie ekspedientki podeszły do mnie e, i powiedziały coś w stylu: my wzywamy policję, bo doszło tutaj e, do ataku na, e, na, na starszym mężczyźnie. Ten mężczyzna ważył około stu trzydziestu kilo, gdzie był kilkukrotnie mnie przekraczał gab, gabarytami, e, no i był agresywny. E, gdzie ja tylko go tak naprawdę uspokoiłem e, w tamtym momencie, no, uderzeniem, no ale no, tutaj to była po prostu konieczność. E, no i w tamtym momencie ja powiedziałem, że okej, w porządku, wzywałem policję, tylko proszę przygotować nagranie z monitoringu. Wtedy w tamte panie nagle e, się, no takie rozmyły jakby i powiedziały: nie, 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 to żadnej policji nie trzeba, e, dobra, nie ma sprawy, niech pan idzie do domu e, i w ogóle ża- ża- żadnej sprawy nie było. Ja wszedłem do auta, poczekałem piętnaście minut, czy rzeczywiście te panie mnie nie okłamały, czy nie wezwały policji. E, no i odjechałem z miejsca zdarzenia. No i dowiaduję się po roku czasu, Po roku, po, przepraszam, po półtora roku czasu, że facet umarł po pół roku i oskarżają mnie o to, że ja zabiłem tego faceta. To znaczy, w sensie Kruszwila oskarżali o to, że on zabił tego faceta, gdzie to, jaki ma to związek po pół roku?
Kamerzysta również na swoim Instastory, jak i również na tym wczorajszym programie powiedział coś takiego. Kupując pay-per-view z mojego linka, wszystkie pieniądze z mojej części zostaną przekazane na kotki i psy w schronisku, także zapraszam. Rozmawiałem z Federacją Prime M M A kropka P L i wszystkie pieniądze, które zostaną zarobione przeze mnie na moim reflinku, zostaną przez nich podwojone, aby wesprzeć schronisko. Także mamy szansę przekazać rekordową ilość na pieski i kotki, bo każdego pay-per-view zostanie przekazane aż dwadzieścia procent z całej sumy zakupu. Uwaga, tylko mój reflink podwaja pieniądze na cel charytatywny, także zapraszam do kupna. Dużo osób pyta, dlaczego tylko dwadzieścia procent, a nie sto procent. Mi się wydaje, że tu chodzi o coś takiego, że dwadzieścia procent z zakupu miałoby iść do kamerzysty, a osiemdziesiąt procent do Prime M M A, aczkolwiek te dwadzieścia procent, które miało iść do kamerzysty, on będzie chciał podwoić, a raczej żeby federacja dała swoje dwadzieścia procent kolejne i żeby z całej sumy, którą zarobi kamerzysta i federacja, czterdzieści procent poszło na koty i pieski. Jeśli chodzi o to, jak wyglądał ten wczorajszy program Prime Zadyma, no to Marek za dużo tutaj się nie nagadał. Kamerzysta tam był raczej główną postacią, ponieważ i się wykłócał z innymi i głównie to on odpowiadał na pytania, a Marek bardzo mało mówił. Można powiedzieć, że takie siedemdziesiąt procent kamerzysta, Marek trzydzieści procent. Aczkolwiek jeśli chodzi o zachowanie, no to na pewno lepiej zachował się Marek z tego względu, że on zachował znowu jakąś klasę, a kamerzysta tak naprawdę się upił. Przyniósł na stół jakieś tam alkohole, no i zakończył całość po prostu będąc nietrzeźwym. Jak dla mnie bardzo słabe i żałosne zachowanie z jego strony. Moi drodzy, to tyle ode mnie, ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Siemanko!